Witam Państwa, dzień dobry, zapraszam na kolejny odcinek, to będzie pewnie drugi, trzeci odcinek dzisiaj, chyba jeden z ostatnich, pod tytułem Zaginiony Sfinks Gizy, tajne zdjęcia NASA potwierdzają drugiego Sfinksa w pobliżu piramid. Materiał 12 luty 2021 rok. Serdecznie zapraszam na kolejny odcinek. I skrupulatna analiza historii starożytnego Egiptu i badania dowodów archeologicznych wskazują, że na płaskowyżu Gizy i w pobliżu piramid znajdowały się dwa sfinksy, twierdzi badacz, który spędził ponad dekadę na poszukiwaniu zaginionego cudzysłów drugiego sfinksa. Cudzysłów. Czy widziałeś kiedyś w późniejszym Egipcie tylko jednego sfinksa, który nie miał drugiego? Nie tylko starożytni Egipcjanie wspominali o drugim sfinksie, ale także Grecy, Rzymianie i muzułmanie. Został zniszczony pomiędzy 1000 a 1200 rokiem Anno Domini. Przestrzeń pokryta tonami kamienia i piasku, dobrze ukryta pod płaskowyżem Gizy, stanowią jedną z największych tajemnic starożytnego Egiptu. I wydaje się, że jeden z sfinksów zniknął w dziwacznych okolicznościach, ale nie bez postawienia nam szczegółów, które sugerują, że był to prawdziwy jak wielki sfinks stojący na straży w pobliżu piramid. Dzisiaj. Cóż, przede wszystkim, kiedy myślisz o starożytnej historii Egiptu i sfinksach, które znaleziono w całym Egipcie, zawsze znajdujesz dowody na dwuistość i dualizm oraz to, że wszystkie inne sfinksy znalezione w Egipcie występują w parach, więc fakt, że sam sfinks na płaskowyżu Gizy można uznać za anomalię. Idea istnienia dwóch sfinksów jest bardziej zgodna z wierzeniami starożytnego Egiptu, które opierały się głównie na dualności, ale wszystkie dowody nie są oparte tylko na tym fakcie. W każdym razie, aby dojść do tego kontrowersyjnego wniosku, El Shamma, badacz i poszukiwacz drugiego Sfinksa przez lata swojej pracy uzyskał niezliczone starożytne teksty, dane archeologicznie, a nawet obrazy wykonane przez satelitę NASA, który wydaje się potwierdzać jego hipotezę. Cudzysłów. Za każdym razem, gdy mamy do czynienia z kultem solarnym, powinniśmy rozmawiać o jednym lwie i jednej lwicy, zwróconej ku sobie, pozując równolegle do siebie lub siedząc w pozycji tyłem do siebie, mówi El Shamma. Egiptolog wskazuje na egipski mit stworzenia, w którym wszechmocny Atum rodzi swojego syna Shu i jego córkę Tefnet, którzy są postaci lwa i lwicy. Kontrowersyjny ekspert zwracał również uwagę na stelę snów, prawdopodobnie wyrzeźbioną przez Tutmozisa IV, znajdującą się między łapami Wielkiego Sfinksa, który wyraźnie przedstawia dwa sfinksy. Zatem drugi sfinks w Gizie mógł być wyrzeźbiony w postaci lwicy. Ale co się stało z pomnikiem? El Shamma wierzy, że potężna błyskawica uderzyła w lwicę tysiące lat temu i zniszczyła ją. I istnieje jeszcze teoria resetu i potopu błotnego, który wskazuje na to, że piramidy i cały region znajdowały się pod wodą. I tu pokazane plus minus chyba. I zdaniem badacza ostatecznie dowody z dokumentu znajdują się w tekstach piramidy. Tam możemy przeczytać słowa egipskiego boga stwórcy. Cudzysłów. Byłem z dwoma, teraz jestem z jednym. Musiało się wydarzyć coś strasznego. Teoria drugiego Sfinksa ma nie tylko udokumentowane dowody oparte na analizie tekstów i ikonograficznych przedstawieniach starożytnych Egipcjan. Bassam dostarczył również materialne dowody z najbardziej aktualnych analiz fotograficznych NASA. Dzięki studium fotograficznemu SIR-C/X-SAR Amerykańskiej Agencji Kosmicznej udało się przeanalizować gęstość warstw geologicznych tworzących podłoże i zabytki płaskowyżu Gizy. Cóż, na tym zdjęciu poniżej możemy faktycznie zobaczyć, że w miejscu, w którym Bassam powiedział, że znajdował się jego drugi sfinks, naprawdę znajdowała się struktura, którą NASA zabarwiła na żółto. Cudzysłów. Ten sygnał, wyjaśnia Bassam, cudzysłów, jest zwykle odbierany w postaci impulsów o określonej długości fali w zakresie od 1 cm do 1 metra i odpowiadającym zakresowi częstotliwości od około 30 MHz do 30 GHz. Cudzysłów. Podczas badania wytworzono echa, które stały się informacją cyfrową, a właściwie może i kwantową, która jest następnie rzutowana na obraz. Składa się z wielu punktów lub elementów piktograficznych, z których każdy reprezentuje określone miejsce na Ziemi, skanowane przez radar. W przypadku mojej hipotezy roboczej odpowiadają one szczątkom drugiego Sfinksa. Cudzysłów. Zdjęcie satelitarne Endeavour wydane przez NASA tuż nad płaskowyżem piramid potwierdziło odkrycie. To chyba zdjęcie NASA.
Archeolog Michael Poe wydaje się zgadzać z El-Shamą, ponieważ jest on również przekonany, że w Gizie był drugi Sfinks. Poe argumentuje, że nie ma dowodów na to, że Chefrena cudzysłów naprawił wielkiego Sfinksa i że istnieją starożytne teksty potwierdzające jego teorię. Poe napisał, cudzysłów, i fragmentaryczny papirus podaje, że po drugiej stronie Nilu stał inny Sfinks naprzeciw tego Sfinksa i oba pomniki zostały tu zbudowane, aby reprezentować linię podziału między północnym a południowym Egiptem. Cudzysłów. Czy kiedykolwiek widziałeś tylko jednego Sfinksa w późniejszym Egipcie, który nie miał drugiego? Nie tylko starożytni Egipcjanie wspomnieli o drugim Sfinksie, ale także Grecy, Rzymianie i muzułmanie. Został zniszczony między 1000 a 1200 rokiem Anno Domini. Nil przebiega przez centrum Egiptu, dzieląc region na północ i południe. Niezliczone starożytne pisma o dwóch sfinksach sugerują, że były one zwrócone ku sobie. Cudzysłów. Nawiasem mówiąc, drugi został częściowo zbudowany podczas wysokiej powodzi Nilu, a następnie całkowicie zniszczony przez muzułmanów, którzy wywozili go w celu odbudowy swoich wiosek, podsumował Poe. I kopiąc dalej, znajdujemy więcej dowodów na istnienie drugiego Sfinksa. Autorzy Graham Hancock i Robert Bauval również wydają się zgadzać co do drugiego Sfinksa istniejącego na płaskowyżu Gizy, a w swojej książce The Message of the Sphinx utrzymują, że Sfinks został stworzony, aby reprezentować najstarszych bogów Egiptu, Atum i Harmachis. Po zdemaskowaniu na papierze tej sugestywnej możliwości dzięki wyczerpującym pracom badawczym, które zajęły ponad dekadę, jedną rzeczą, jaka pozostała, jest uzyskanie pozwolenia na wykopaliska, które pomoże badaczom wykazać, czy obok znajduje się inny Sfinks, czy nie, albo może fundamenty Sfinksa, coś koło tego, trudno powiedzieć, może też coś być związane z tym tematem. Wielki Sfinks ponad 5000 lat temu, to by było chyba tyle, drugi, trzeci materiał na YouTube, łącznie z panem prezydentem oczywiście paroma sekundami. Tu się żegnam z państwem, dziękuję za uwagę i do zo!